Jedziemy spróbować tutejszego królika, którego serwują, tak jak wyczytałem, dwie tylko restauracje na wyspie. To znaczy wszystkie praktycznie serwują, ale te dwie się w tym specjalizują, a przepisy są przekazywane z pokolenia na pokolenie w tych restauracjach. Najlepszy środek transportu to skuter, proszę. Kask jest obowiązkowy tutaj. Jak wyglądam? Dobrze wyglądam?
Jak Filip z konopi.
<laughs> Jak Filip z konopi. A co to za porównanie? O, o. Dobra. Tu jest ok. Palimy sprzęt. 125. Dobra.
Ciekawe, czy nas uciągnie.
Jedziemy. <laughs> Ale widok, no. O, ale sportowiec poszedł. O, o, o.
Pomału, bo mi kask spadnie.
<laughs> O, jedziemy przez centrum. Kurczę, trochę zadupia, ale to jest tradycyjna tawerna i tu jest serwowane typowo lokalne jadło. Lokalizacja, jak widzicie, u zbocza gór. To jakby jeszcze pusto.
No jeszcze chyba nawet nie mają otwarte.
A.
Trzeba się spytać. Usiądziemy sobie coś do picia weźmiemy.
Pierwsze przybyły przystawki. Bruschetta i kwiaty cukinii. Zobaczcie, w cieście. No słuchajcie, to jest bardzo proste. Chrupiąca bagietka, czy chrupiący chlebek i świeże pomidorki delikatnie przyprawione, ale tu lokalne, więc mogę się spodziewać tylko pysznego smaku. Niesamowite, słodkie pomidory, dobrze przyprawione. Czuć oliwę taką porządną. Więcej nic nie muszę mówić. Jest po prostu pyszne niebo w gębie. I kwiaty cukinii.
One są nadziewane. Rewelacja. No i dotarł do mnie królik. Zobaczcie, on jest w takim garku i on skwierczy. Spójrzcie tylko. Niesamowite. Ależ to pachnie. Wow. I dlatego warto przemierzyć, słuchajcie, setki kilometrów, żeby spróbować takie dzieło sztuki, żeby się zainspirować czymś takim. I co jest ważne, tego królika przygotowuje właścicielka, która ma ponad 80 lat. Królik nie może być większy niż kilogram. Wtedy on się nie nadaje do tej potrawy, to nie będzie wtedy oryginalny przepis. I tutaj mam, słuchajcie, pomidorki. To jest taki dodatek. A żona, wegetarianka, zobaczcie, jaki ma tutaj makaron z cukinią i z pomidorkami. Wygląda to po prostu bajecznie.
Też na miejscu robią swój makaron.
Wszystko to jest robione tutaj na miejscu. Słuchajcie, niesamowity smak, delikatne mięso. On się wręcz, zobaczcie, rozpływa w ustach i mięso odchodzi samo od kości. Jest lekko słodkawy. Przebija się delikatnie pikantność chili. Chociaż tutaj jest jeszcze, zobaczcie, peperoncino do tego, jeżeli ktoś lubi mocniejsze smaki, ale ogólnie rewelacja. Przebija się delikatny posmak białego wina. Musiałem zjeść całego tego królika. On był cały. Do tego wszystkie pomidorki z talerza. Wszystko, co tu było. Raz, że to mega smakowało, a dwa, była tutaj właścicielka i powiedziała, że nie mogę wyjść, dopóki tego nie zjem, bo tu się nic nie marnuje. Zamówiłem i mam zjeść. I tak też zrobiłem, ale nie dlatego, że musiałem, tylko dlatego, że oczywiście chciałem. Było przepyszne, słuchajcie, naprawdę. Jak będziecie we Włoszech, koło Neapolu, wskoczcie na prom, przypłyńcie na tą wyspę i spróbujcie tego przepysznego królika. Ja już się dzisiaj z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym pysznym odcinku, gdzie będę próbował kolejnego królika w innym miejscu.
Płyniemy do restauracji, która nazywa się Ristorante da Maria. No i pani Dorota już na nas czeka, zobaczcie. Tutaj macie dużą bazę noclegową, macie piękną kuchnię, restaurację i widok, nie? I plażę, i termy. Macie wszystko, macie. Ty musisz mi pokazać i pokazać wszystkim widzom, jak to tutaj się robi na wyspie Ischia. Ja nie mogę w tym się babrać. Zamieszam mu w patelni. Ale jak pachnie, teraz to dopiero będzie smakować, słuchajcie, jak ja to przygotowałem, nie? Szef, oddaję.
Prawda, prawda.
Aha, cokolwiek bym mu powiedział, to powie prawda.
Prawda, prawda.
Dobra, to nie będziemy go wkręcać. Tak wina nie próbowałem jeszcze nigdy.
Buon appetito.
Dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy. Pierwsza przyszła bruschetta, zobaczcie.
Sklepkiem, sklepkiem.